Cześć, pozdrowienia z Brna, z Pucharu Czech. Właśnie jadę na start juniorów młodszych. Ścigamy się w Brnie, ściga się sporo Polaków, też grupka podopiecznych. Dlaczego Czechy? Nie ścigamy się w Polsce? No niestety u nas ten sezon późno startuje, jeśli chodzi o Puchary Polski, więc znaczna część zawodników z Polski wybrała się właśnie do Brna na pierwszą edycję Pucharu Czech. No i to się powtarza w sumie co roku. Rzeczywiście Czechy mają troszeczkę wyższy poziom tych imprez, więc sprawdzamy swoją dyspozycję tutaj. No i co? Zobaczymy, jak wyjdą pierwsze starty. Dla niektórych to są pierwsze przetarcia w tym sezonie. Zobaczymy, co tam uda się wykręcić. Dawaj, dawaj Maciej! Hop, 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 bardzo ładnie. Ogień, ogień, ogień! Stefan, bardzo ładnie, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, cały czas do przodu, bardzo ładnie, dawaj. Dawaj, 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 Stefan. Hop. Dawaj, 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 dawaj. Masz tą grupę bardzo blisko, dawaj, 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 dawaj. Idziemy, jedziemy, dojedziesz tam, dojedziesz, hop, hop. Bardzo ładnie, Maciek, trzymamy. Ładnie, bardzo ładnie, hop. Dawaj, dawaj, Maciej, lecimy, lecimy, bardzo ładnie. Dawaj, Stefan, ostatnia runda, dawaj, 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 kręcimy, hop, hop. Tak jest, Maciej, końcówa, końcówa. Dawaj, dawaj.
Warszawski klub kolářský a bere sedmou příčku. Okolo zpět 110.
Maciej, trzy słowa.
Diego Pinter.
O,
Początek ciężko.
11. Filip
ciężko z
Daleko stałeś?
Pospíšil.
samego końca, no.
Z samego końca.
62.
Osmá příčka Karel
Masakra.
Ale na początku nie dało się totalnie przebić.
Neisser, takže ten se v průběhu celého závodu lehce
No.
Nikt nie puszczał.
posouval směrem kupředu
Krak co sekundę.
Ale później szło.
z 11 na desítku, z desítky na devítku a nakonec osmá příčka pro Karla Neissera.
Graty. Graty. Ech. Jak? Trzy słowa do kamery.
Dobry wyścig. Dobrze mi się jechało.
Dobry. Trochę na ostatniej rundzie ktoś się przeszedł chyba, czy nie?
To, bo mnie jeden mnie
Przyznaj się.
19.
zblokował.
Kuba Kočvara,
No.
Ja z jeździł chyba jeszcze wjechał.
Tucháček 21.
No.
Mitáš 22. Šmídr 23.
Ale ładnie, równo.
Mandes 24.
Spoko, graty.
Severin 20.
4, znaczy 3 plus rozpędowa, czyli 4 po 3.
Jak się nie bronią, że co, że dają się wyprzedzać?
No po prostu się dają wyprzedzać bez tego. Ja to tam na początku oni próbuję wyprzedzać od razu łokciem i blokuję.
No, czyli słaby poziom w Czechach mają.
No dokładnie.
Nie walczą.
Tak jak żeśmy ten. Nie wjeżdżasz w ogóle na... Nie wjeżdżasz na Rock Garden.
Tylko prosto.
I tak, i nie lecisz tym singlem. On tam lekko odbija pod prąd, tak jakby. Nie wbijesz.
Hlavní kol.
No. No i po wyścigu juniorów młodszych, poranny rozruch zrobiony, teraz wracam do hotelu. No niestety nie rozdwoję się, o 11 startują juniorzy, czyli Filip, Benek i Szymon. Nie będę mógł ich zobaczyć od początku, myślę, że tak od połowy wyścigu się wbije. Ale jeśli chodzi o starty tutaj juniorów młodszych, cieszę się, że byłem, bardzo fajnie chłopaki pojechali, super walka, starty gdzieś tam z końca, przebijanie się, dobrze się naprawdę na to patrzyło, także jedziemy dalej z tym dniem, teraz chwila ogarnięcia się, chwila dla siebie, żeby mieć pod kontrolą też dzisiejsze swoje ściganie i jedziemy dalej.
Začínající sedmistovkou v této kategorii v první řadě z Polska Kinga Žur. A máme odstartováno, dámy a pánové. 17.
Dawaj, dawaj, Hania. Dawaj, dawaj, Marysia, hop, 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 hop.
Maciej, jak po ściganiu?
Po ściganiu sympatycznie, <coughs> mega zimne powietrze, także ciężko się nawet teraz mówi. Ale w porządku, ja z siebie jestem zadowolony. Co prawda byłem pewny, że wjechałem na metę 15, a jestem około 30 miejsca. Ale nic, to Krzychu rozwalił system i wygrał, chociaż znowu dżentelmeński start. Michał całkiem fajny wyścig pojechał, był 15 chyba. I Piotrek Kryński tuż za mną, bardzo mnie zmotywował. Czyli Piotrek też całkiem, całkiem myślę, jak na początek sezonu. Jeszcze może trochę potrenuję systematyczniej Piotr i będzie dużo lepiej. Także fajne ściganie, fajnie, że bez śniegu i bez deszczu. Ciepło nie było, ale okej. Czekaj. Ja muszę odpalić.
Ania nie odpali?
Krzychu, mordeczko!
Czy będę w jakimś vlogu?
Nie. No, to jest, wiesz, nowy kanał. Nowy kanał.
Nieźle, nieźle, nieźle.
Graty, Krzychu, ale po starcie jechałeś przy mnie.
Nie, no wiesz, nie było co się spieszyć, wiedziałem, że wszystko jest pod kontrolą.
No. A jak?
Ty, Michał Topór, Polska numer 5.
Chcesz coś? Gonił cię?
Nie, to ty.
No, raczej.
Ksero.
A odjechałeś? Sam jechałeś później?
Wiesz co, no tak, potem nieśmiało, potem chyba na drugiej czy na trzeciej rundzie próbowałem odjechać na pierwszym podjeździe i zaatakowałem, ale wpierdzieliłem się korbą w kamień i się wywaliłem i cała strata poszła się
Czy nie? No. No. <laughs> Okej.
Walić.
Walić. I tu właśnie ucinam wszelkie spekulacje, bo Karol już rozpowiada, że tam mnie zbombiło. Ja po prostu tam leżałem.
A, Karol zazdrości, zazdrości.
No i chyba na czwartym okrążeniu
No dobrze.
Proszę tutaj nie nagrywać, bo jeszcze nie sprzątaliśmy.
odjechałem i...
Ojej, przepraszam, dobrze, już wyłączamy.
Albo
Proszę, topór już zapakowany, a ja? Kuźwa.
Bo ja dzisiaj na czas pakuję.
A czas. Aj. Co tam, Krzychu? Na czym to się jeździ? Karol? Po zawodach, podsumowując, fajny, udany wyjazd, ogólnie na duży plus, jeśli chodzi o starty podopiecznych. Oczywiście nie zawsze jest tak, a prawie nigdy nie jest tak, że wszystko jest kolorowo i jak nawet w większości pójdzie tutaj dobrze i możemy się cieszyć, to zazwyczaj też są zawodnicy, którzy nie są zadowoleni i więc zawsze są te mieszane uczucia, ale ogólnie na plus. Ja też jestem ze swojej dyspozycji na tym etapie w miarę zadowolony. Fajny wyjazd, bardzo intensywny, przyznam, że takie wyjazdy są okrutnie męczące. Nie żebym się żalił, bo je mega lubię, ale rzeczywiście w 2 dni obskoczyć wyjazd do Brna, trening na trasie. W międzyczasie teraz się nałożyło sporo pracy przy komputerze, bo było dużo zmian w planach treningowych przez pogodę w weekend, przez odwołane imprezy. Później gdzieś bycie na trasie w trakcie wyścigów młodszych kategorii. Startowała też narzeczona Patrycja, więc troszeczkę pomoc, później start mój i <laughs> często przy takich wyjazdach już ten swój start na koniec traktuję jak taki deser i nagroda za wcześniejsze wszystkie ogarnięcia tematów, bo jest tego całkiem sporo. Po zawodach szybkie pakowanie, powrót, 6 godzin autem do domu po nocy. Więc tak, trzeba przyznać, że taki dzień po, jak teraz mówię, <laughs> jest dosyć ciężki. Na lekkim niewyspaniu, jakieś jeszcze inne rzeczy do ogarnięcia. Ale bardzo fajne takie wyjazdy, na to czekałem przez zimę, bo to są naprawdę dobre chwile, przyjemne, w dobrej ekipie, z fajnymi ludźmi. Także co, tyle. Dzięki i do usłyszenia. Hej.